Myślę, że Widzewowi nie przystoi, że tak powiem, balansować na takiej nijakości, którą Widzew zaprezentował w tym sezonie i Widzew jest takim klubem, gdzie myślę, że tutaj nie można rozpatrywać Widzew w kategorii, czy sezon generalnie był dla Widzewa udany, bo ma, że tak powiem, w miarę jeszcze zespół młody, czy ma zespół po prostu niezgrany, czy cały czas się szuka optymalnego składu, czy optymalnego charakteru zespołu, który myślę, że każdy z trenerów, który w tym sezonie zespół prowadził, chciał z tego zespołu wydobyć. Tak czy owak uważam, że Widzew jest takim zespołem, który zawsze będzie grał o najwyższe cele, powinien grać o najwyższe cele. W momencie, kiedy Widzew się pojawia na arenie, że tak powiem, polskiej piłki, piłki ekstraklasowej, no zawsze wymagania od Widzewa będą większe.